Witam, z tej strony Wiktornex, nagrywałem odcinek z właśnie Snapnexa, bo chciałem szybciej niż tydzień wrzucić, ale no niestety padło, bo niestety Minecraft dziwnie działa na O B S-a strasznie, więc no zepsuło się, a było trzydzieści minut nagrania chyba. Szukaliśmy właśnie nowych bagien i je znalazłem, e, więc myślę, że tutaj sobie troszkę połupiemy. A mam jakieś... nie mam żadnego tego, ale mało jest to bagno, bruk. Bruk momentum. Strasznie mały, ale dobra. Już przeżyjemy. Nowe drewno właśnie jest, kurde. Czekajcie. Żebym teraz nie umarł. O, pięknie. Gdzie tutaj są jakieś te... O, jest. Nowe drewno. Czerwone jak zwykle. Pięknie. To mi strasznie się podoba. Nowe drewno. Ja pierdzielę. Czerwone drewno. Ale super. Ej, strasznie mi się to podoba. Ym, są te? Zebrało się? Zebrało, dobra. To zaraz sobie zbierzemy te. O! Super! Mamy to. Wow. Sporo tego. O to chodzi. Fajne bardzo, strasznie mi się podobają. Dobra. No i niestety, no odcinek się nie nagrał. No szkoda bardzo. Ciekawy jestem, czy mogę e, ten... Chciałem jeszcze Deep Dark znaleźć, ale jakby to powiedzieć, no nie udało mi się. Patrzcie, na jakich koordynatach w ogóle jestem. Tak daleko leciałem, masakra. Tyle sobie fajerwerków szykowałem. Większość zmarnowałem, no jak zwykle. Dobra. Mogę to zebrać? Mogę. No, mogę to zebrać, bruk. Myślałem, że nie. Dobra. Dobra, czekajcie, ja na chwilę zobaczę, czy będę mógł zastopować film. Dobra, w końcu film mogę zastąpo-, zastopować, więc działa wszystko. Dobra, trzeba trochę błotka pozbierać, bo błotko jest ważne. Dobra, zamiast jedzenia, bo i tak mam pełno. Dobra, błotko trzeba zebrać, bo błotka mam bardzo mało. Ona się mi przyda strasznie do budowli różnych. I z tego co wiem, na tych, jak to się nazywają? No na tych nowych Deep Darkach, tych miastach jest nowy przedmiot i szczerze, on jest strasznie dziwny. Zaraz o nim opowiem. Jak widzicie, respią się w końcu ten na morze nowe bagna, co mi się strasznie podoba, bo... Dobra, tak zbierzemy i możemy lecieć, mi się wydaje. Jakby już mamy sadzonkę, więc... Więc tyle mi wystarczy. Z jednej sadzonki będę miał więcej, więc bez problemu. Ile mam? Tutaj mam... O kurde, mało mam. Dosyć. Kurde, przydałoby się znaleźć wię-, więcej. Ale że pełno tych zombiaków. Dobra. E, no zbieramy, musimy zebrać sporo tego.
Oj, to... Dobra. Ech, oczywiście darcie się obok pokoju, nie można normalnie rozmawiać, tak jak ja teraz mówię, to ja nie mówię głośno. Nikt mnie nie słyszy praktycznie z tamtego pokoju, ale nie no, trzeba się drzeć. O, w ogóle. <laughs> E, dobra. Jest tu więcej w ogóle tego. Jest tutaj, ale strasznie mało jest tego błota. Strasznie takie mikro znaleźliśmy ten. No ale szczerze, takie mi się podobają. Nie ma już chyba za bardzo tego błota. Ajajaj, no ale dobra. Pasuje mi. Dobra, jeszcze trochę tego drewna pozbieram, bo strasznie mi się podoba czerwone drewno. Będę je wykorzystywał na tysiąc pięćdziesiąt procent. <clears throat> O! Dobra, to mi się przyda. Trochę więcej myślę, że ich pozbieram. Dobra, szukamy jakiejś wielkiej góry i myślę, że tam będzie Deep Dark. O kurde. Wow. I tu się ucięło, ale wow. Okej, to wygląda subcio. Nie żeby coś, ale to wygląda pięknie. Tu, żeby coś zbudować, ja bym chciał, ale nie będę <laughs> budował. Na jakim jesteśmy poziomie? sto trzy. No, taka górka to się nie liczy raczej do Deep Darku, tego wiecie, miasta Deep Dark, o. Więc dobra, szukamy. Jak coś, to ja mam save pointa wpisanego, więc bez problemu jak umrzemy, to nie stracę przedmiotów, więc essa. Mamy dwa T. Szkoda, że to się nie, tłuma-, nie tłumaczą Polacy od razu, no ale tak jest niestety. O, tutaj mamy, ale ładna wioska, dobra. E, o kurde. <laughs> Ale we mnie szkielet próbował trafić. A nie udało mi się. Dobra. Powiem wam, że chciałem to szybko nagrać i zmontować, ale nie wiem, czy zdążę. Jakby jutro mam sporo do roboty, sporo w szkole, sporo ogólnie i ciężko będzie mi cokolwiek robić jutro. Więc raczej co każdy piątek będzie się pojawiał odcinek. Za dużo ostatnio Minecrafta gram. Jakby masakrycznie dużo. To mi się nie podoba. Dobra, let's go. No na razie to tylko takie... Szukam jakiejś góry. No nic nie ma. Czekajcie chwilę, bo mam chyba troszkę za dalekie chunki ustawione. Może teraz troszkę lepiej będzie działać. Tak troszkę. Dobra. Kurde, najgorsze jest to, że te góry teraz tak się słabo strasznie respią. O, lawa. O, jest góra. Jaką ona ma wysokość? sto. No to myślę, że pod nią mogłoby być Deep Dark.
Dobra, więc umarłem, <laughs> bo jestem debilem, więc... Ale mamy w sumie sadzonki. A, ja już je tam posadziłem, dobra, nieważne. Idziemy po mączkę kokosową i wyrastamy te drzewa. Będziemy mieli je tutaj obok. Tu cały czas działa ten, no ale to przez to, że zepsułem ten mechanizm. Kto oglądał, ten oglądał, ten wie. I mnie nie znają, więc... O. A to drewno strasznie mi się podoba, takie czerwonawe. Znaczy, nie aż tak mocno, znaczy są lepsze drewna, <laughs> to trzeba powiedzieć, ale to jest takie ładne, takie, wiecie, proste, fajne drewno, bardzo mi się podoba. No i mamy, ej, trzy tylko potrzebowałem. Prawie do farmy to wyrosło, <laughs> co jest? Dobra, i tutaj jeszcze. O, no i pięknie, mamy dwa drzewka, jeszcze pełno tych, że tych. No i super, patrzcie, to pięknie wygląda. Super, strasznie, mi się strasznie podoba. Dobra, więc nie wiem, co dalej robić w tym odcinku, bo jestem debilem. O, o kurde. O kurde, ej dobra, tu trzeba screena zrobić. Nie, to jest rzadki widok. Prawie cała enchantowana. No to nieźle. No tutaj cały czas ta wyspa, wiecie, się, się jakby ulepsza, można wręcz powiedzieć. Ja bym gdzieś zaczął lecieć, albo zaczął coś budować może. Czekajcie, ja muszę, o, tak sobie umniejszyć ekran, bo strasznie źle to wygląda. Dobra, więc myślałem o zbudowaniu takiego miejsca dla żabek i mamy trochę tego właśnie błotka. Oczywiście można go dorobić, co nie? Ale myślałem, że zrobię takie mini bagno. O, to jest dobry pomysł. Mini bagno. Mini bagno jest strasznie fajnym pomysłem. I zrobimy je tutaj, no bo tutaj w końcu te drzewa posadziłem, więc lepiej chyba tutaj je zrobić niż gdzieś indziej. Dobra? No, fajnie, pos fajnie postawione. Strasznie podoba mi się to błoto. Jakby to błoto jest takie proste niby, ale tak mi się podoba, że nie wiem. Ja mam bardzo mały poziom na kilofie i na innych przedmiotach. Mam strasznie mały poziom. Przyniosę te żaby potem. Nie wiem, czy, nie wiem jak, ale jakoś je przyniosę, więc raczej, raczej może się uda. Dobra. Po prostu tutaj będą sobie żyły. Dobra. Ale dobra, to, to zrobię poza odcinkiem, myślę. Co dzisiaj chciałem robić? No chciałem znaleźć miasto Deep Dark, więc nie wiem, chyba zrobię cięcie po prostu. Jak gdzieś daleko, daleko polecę i znajdę te miasto Deep Dark, to może się uda. Dobra, więc ja chyba robię cięcie, chociaż mam, no dobra, mam sporo na tym na elytrze. Niezniszczalność trzy, więc działa bez zarzutu, dobra. Więc ja chyba robię cięcie i widzimy się, jak będę bardzo, bardzo daleko przy jakichś wielkich górach. Dobra, znalazłem dość wysoką górę i myślę, że pod nią będzie nasze miasto. Patrzcie, jakie wielkie. Jesus, to naprawdę wielkie jest, więc będziemy się tutaj kopać odtąd.
Zapomniałem zrobić jednej rzeczy. Jednej z najważniejszych rzeczy, jakie możemy. Bierzemy i kopiemy. I muszę węgiel sobie. No, no mieć węgiel po prostu, bo trochę poprawiłem sprawę. I zamiast przepalić węgiel, to po prostu zostawiłem tak ten węgiel. Yy, dobra, niech będzie. Mam jeszcze te pochodnie, więc jakkolwiek mogę tutaj czuć się bezpiecznie. To jest woda, dobra, czyli tu się nie kopiemy. Tu się po prostu przekopiemy w dół. Tutaj. Dobra, tu się w dół przekopiemy. I potem przekopiemy się tu i tu. Tak na boczek bardziej. Dobra, zanim to się przepali, to masakra będzie. Dobra. Ile to będzie? osiem. No, mało, mało. Dobra, to ja widzę się jak to wszystko... Ja widzę się z wami jak to wszystko się przetopi, bo zanim to się przetopi, to masakra. Przepali znaczy się przetopi, please. Dobra, nie chce mi się czekać. Większość już przepaliłem, więc... Dobra, to mi się nawet przyda. Zamiast tego, bo... Też ten to... O, dobra, lecimy w dół. Wydaje mi się, że tutaj może być Deep Dark. Oczywiście w tą później będziemy szli. W tą, bo tam jest ta właśnie góra. Może tam być. E, gdzie tu jest? E, Taiga tu pisze. Zaraz może biom się zmienić. Aha, woda. Seriously? Dobra, czekajcie. Dobra, F trzy. Zmienia się. Cavesy. Okej. Serio? Takie wodonośne cavesy. To nie, nie, to jest naprawdę coś, czego nie lubię w tym nowym Minecrafcie. Nowe cave'y, zaraz się uduszę. Gdzie tu było to przejście? Gdzieś tutaj. Gdzie tu jest to przejście? Chwila. Dobra, jest. Uff, nabrałem powietrza. Dobra. Idziemy w dół. Dobra, mamy to. Uff, jakoś mi się udało. Masakra. Dobra, mamy Deep Dark? Nie, Lush Caves. Są te chyba... Te takie cave'y, których ja nienawidzę, ale do, chyba. Old Growth Spruce Taiga. Serio Taiga się nagle pojawiło, kiedy... Dobra, nieważne. Te, te cave'y są spore, więc jakby miały one być, to na takiej wysokości to bez problemu. Może nawet wyżej. No nadal nic tutaj nie ma. No raczej te góry nie są szczęśliwymi górami.
No, raczej nie. Dobra, tu nie ma sensu. Dobra, przekopujemy się do góry. Dobra, nieważne. To był mój odruch pierwszy, tak? Ustawienie bloku. Serio? Wszędzie tu jest lawa. Jestem dosłownie nad rzeką magmy, nice. Uwielbiam to uczucie. Jeśli ktoś zna czosnek zbyt zajebisty, to jest gigaczadem. No ja pierdolę, wszędzie tu jest lawa. Super, uwielbiam. Uwielbiam to uczucie. Ej, kto dalej wie, ten wie. Ładne to są strasznie takie. Troszkę mi się nie podobają pod tym względem, że są bardzo dziwnie zawiłe, ale to już moja interpretacja. Ale mimo wszystko to strasznie ładnie wygląda. Wow. Oj, to jest lawa. Dobra. Ten creeper jak zapierdziela. Pięknie. Dobra. Możemy lecieć. Dobra, lecimy do góry, bo tu nie ma... Jak tu jest ta tajga, to nie ma co tutaj szukać w ogóle. Czegokolwiek. Jezu, się przestraszyłem, dobra. Kamień. Diamenty, bro. Pominąłbym diamenty. Ja jestem dziwny. Nieważne. E, dobra, lecimy. Dobra, ja się z wami widzę, jak już ogarnę to wszystko, bo masakra. To się tak nie da po prostu nagrywać. I Jimmy to zawsze ma takie, wiecie. O, znalazłem wszystko nagle. Nagle znalazłem, wiecie, tajgę. Nice. No czasem ja. Cztery godziny później. Jakieś takie cave'y dziwne, okej. Raczej to nie może być tego, co chcę, więc... No. Widzę tylko oczy Endermana. Dobra. Dobra, budujemy się do góry. Dobra, ja się z wami widzę, jak to ogarnę. Fajnie, że nagranie mi się ucięło, ale znalazłem Deep Dark. Widzicie? Super. Nie mam Night Vision, to jest najgorsze tej potki. Dobra, lecimy. O, o nie, gdzieś odpaliłem. Dostałem ciemność, ale raczej Wardena nie ma. Dobra, to też trzeba było usunąć. Tam jest, dobra, widzę. Dobra. Teraz uważnie, powoli. Dobra, tu chyba nie może nas wyczuć. Jak jesteśmy na, na wełnie, to chyba nie wyczuwa. Gdzie to są skrzynki? Bo chcę szukać tego nowego przedmiotu i nie mogę go znaleźć. Na jakich jestem koordynatach? Takiej. Dobra, patrzymy.
Są tu jakieś skrzynki? Bardzo by mi się przydały. Chciałem zobaczyć ten nowy drop. Albo Swift Sneak. Tu była skrzynka? No dobra, wydawało mi się. Um, dobra, nic tu nie ma. Więc nice. Teoretycznie coś tam chodziło. Nie wiem, czy to był Warden, czy nie, ale raczej nie. Nie wydaje mi się. Dobra, czekajcie. Najemy się. Żeby tak od razu nie umrzeć. Co jest? Efekt dostałem. Gdzieś jest w pobliżu. Chyba Warden, tak mi się wydaje, bo nic innego raczej. E? Cały czas zostaje Darknessa? Tak. Czy jest Warden? Dobra, ja bym się lepiej podbudował do góry, bo... O, jest! O kurde, bydlak. Robi wrażenie, dobra. Budujemy się bardzo do góry, bo on jest mocny. On jest strasznie mocny. Hmm. Dobra, kamień i dzida od niego. E, czemu nie mogę? Nie można kłaść bloków? No można, dobra, nieważne. Budujemy się w tą stronę. No jaki tam wkurzony. Więc taki wkurwiony widać. E. Gdzie? Co jest? Okej, chyba za wysoko trochę polecieliśmy. Ja bym poleciał gdzieś dalej, tylko nic nie widzę. Więc pozdro. Dobra, polecimy sobie tak. I raczej już nas nie powinien sięgać. Sięga nas? Dobra, nie sięga. To jest najważniejsze. W końcu coś widzę, okej. Więc gdzie jest ten Warden? Tutaj siedzi. E, nawet nie wiedziałem, że on się ten aktywnił. Czekajcie chwilę, mam lunetę? Mam lunetę, dobrze. E, bo muszę patrzeć, czy skrzynek tam nie ma, nie ma. Tutaj też nie ma skrzynek. Em, tu gdzieś nie ma skrzynek. On wyczuwa jakieś wibracje? On chyba mnie cały czas wyczuwa, ale jego efekt już na mnie nie działa, więc łatwo. E, patrzę, czy gdzieś tutaj... Dobra, lecimy jak najdalej. O, jest skrzynka, dobra. Dobra, łatwo. Ametysty. Ostrość. Ok, ostrość się przyda. Skalku trochę. Ametystu, dobra. Znowu? Chyba znowu Warden. Ta. Dobra, o, uciekamy. Nie wiem, gdzie lecę, ale gdzieś lecę.
Dobra, tam jest ten taki posterunek, więc tutaj się udamy. Dokładnie tak. No i dobra, tu raczej już nie powinien nas za bardzo dostrzec. Dobra, tu nie ma skrzyneczki. Dobra, nie jest źle. Jakby jest straszno, można powiedzieć, ale niczego się nie boję. Myślę, gdzie tu mogły być wszystkie skrzynki, bo ja cały czas nie słyszę tych szal-, szylke-, szylkerów. Kurwa. Dobrze. Znikania. Swift Sneak, dobrze. Mamy, mamy, mamy enchant nowy. Jest. Dobra, mamy nowy enchant. To jest, to jest plus. Patrzymy, czy to Warden, czy... Tak, to Warden, dobra. Czyli kolejny Warden się po prostu zre... Okej. Okej. Zajebiście. E, dobra. Ale mamy, mamy tu w końcu Swift Sneak. Tylko tego chciałem. Znaczy jeszcze był ten nowy przedmiot, ale ten nieważny. Fajnie. Możemy już to nałożyć? Jestem bardzo ciekawy. E, dobra. E, dobra. Patrzymy, czy możemy to nałożyć. A, możemy. Ale brakuje nam expa. Dobra, ja lecę do Netheru. Pod expić sobie. Ej, kurde, to jest super. Strasznie mi się podoba. Kurde, ale za dużo wardenów. Ja muszę potki na Night Vision sobie zrobić, a nie pamiętam, jak się robiło, więc... Więc to jest problem. Um, powiem wam, że to, co przed chwilą było, to jest zajebiste. Jakby naprawdę klimat Wardena sam w sobie jest zajebisty. Totalnie. I według mnie tego powinno być więcej. Znaczy takich podobnych mobów jak Warden. Ja wiem, że niektórzy powiedzą, ale to z niego nic nie dropi, bez sensu w ogóle mob, wiecie jak to jest. No tylko, że nie, bo jeśli przyjmiemy coś takiego, że o, tylko bez sensu, co nie, czekajcie, zdejmijmy to. E, będę musiał ich w sumie czekać, dobra. Ale dobra, uda się jakoś. Musimy sobie sami podexpić. No, i sami expimy. Bardzo dobrze. Łatwo się na tych bigmanach expi. Już mam trzeci poziom, a zabiłem ich tak może z trzech, więc exp raczej wleci łatwiutko. Dwunasty poziom, ale to, ten enchant mi strasznie pomoże, jakby zawsze byłem przeciwny takiemu wolnemu budowaniu w Minecraft, które było zawsze i to było tak naprawdę. Będę tutaj, wiecie co? Myślałem o zrównaniu terenu tutaj, jakby tutaj całe to zrównać i zrobić to trochę niżej. To jest w sumie plan. Albo nawet zrobić taką platformę tutaj z netherite'u. To dzięki, ała, nowemu enchantowi w sumie dzięki temu to może się to stać. Czekajcie, odlecimy. A, <laughs> nie wziąłem elytry. Dobra, odlecimy.
O, tu właśnie jest ten. Tu jest twierdza, w której jeszcze nie byłem, więc... Dobra, chyba się już porespiły. A, porespiły się. Dobra. Już się na mnie fokusują. O to chodzi, o to chodzi. Fokusujcie się. No dalej, dalej. O, jeszcze zombiak, co jest? Skąd ten zombiak? Czekajcie, zabiję go, bo... No. On mnie będzie denerwował. Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Zdenerwowane. Chodźcie. Wasz pan wam rozkazuje. No chodźcie, chodźcie. Chodźcie, oj tak. Oj tak, dużo pigmenów. O to chodzi. Farma wypełniona. Czekajcie. O. Zdejmie, zdjąłem, zdjąłem już. O. Już się na mnie fokusują. Dobra, poczekamy aż tu wejdą. Tu mam pełno tych mieczy. Powinienem jakiś sortownik zrobić tego. A mi się nie chce. Dobra. Dobra, mamy już jedenasty. Potrzebny nam jest dwunasty. Troszkę nam brakuje dalej. Ojej. Dobra, pora zrobić to samo. E, czyli e, gdzie jest elytra? Cyk. Nie wiem, po co w ogóle są te shulkery, skoro one nie respią Wardena. Taki bezsens trochę. Warden powinien być, wiecie, tak, nie może jako zwierzątko, ale mimo wszystko czemu nie można zdobyć Wardena? Jakby ktoś chciał mieć w bazie, to musi go specjalnie, wiecie. A tu jeszcze nie było. O, dobra, ładne połączenie. Dobra. O, są, są, są. Pigmeny są? Nie, chyba się jeszcze nie po... O, są, są. Dobra, porespiły się. Dobra, chodźcie tu. Gnoje. Dobra. Dobra, łatwo. No chodźcie. Chodźcie do faremki. Ale tu już w ogóle miejsca nie ma na nic. Masakra.
Ej, kolego, kto
Dobra. Dobra, mamy expa. Możemy lecieć. Expiliśmy sobie bardzo dużo. No i lecimy teraz do bazy. Expić naszą zbrojkę. Bo to będzie moja ta netherite'owa zbrojka. Jak na razie nawet netherite'u nie mam. Ale dobra, to, to kiedyś się ogarnie, co nie? Ale mi się ostatnio nie chce nagrywać. Chyba sobie przerwę zrobię. Taką ty- tygodniową przerwę. Albo co trzy dni będę coś wrzucał, bo naprawdę, ja wam mówię. YouTube niby mówi się, że proste. Nie, nie jest proste. Jak nie macie pomysłu na gadanie, nie macie pomysłu na historię, nie macie pomysłu na nic, to nic wam nie wyjdzie, naprawdę, na YouTubie. Uwierzcie mi. Dobra. Bambusa też zebrałem po drodze, jak tam szłem. E, no i dobra, gdzie jest Swift Sneak? Tutaj. Mamy to, to jest ten nowy enchant. On mi się nie podoba. Nie wiem czemu, ale strasznie mi się nie podoba. O kurde, ej, a...
Ej, fajne. <laughs> Fajnie to wygląda, tak. Czekajcie. Jak się biegnie, to się chyba jest troszkę szybszym. Ej, fajne, ciekawe jak się buduje, czekajcie, zobaczymy. O kurde, dobra, przy budowaniu to jest sztos. Powiem wam, że to jest enchant, na który z niecierpliwością czekałem. Ja, czy ja coś mówiłem, że ten enchant jest moim jednym z najmniej ulubionych? Kłamałem, tam nic nie mówiłem, co nie? Strasznie podoba mi się ten enchant, jakby nie doceniałem go, można powiedzieć. I to bardzo. Te bagna to pięknie wyglądają. Powiem wam, że ten snapshot jest dziesięć na dziesięć, bo jest naprawdę dobry, piękny i naprawdę dużo wprowadza. Według mnie wprowadza więcej niż jakikolwiek snapshot. Siema. Jesteśmy przyjacielami, jesteśmy. Dobra, cyk, cyk. Dobra, i lecimy. Okej, tamto niech się przepala. Em, nie mam za bardzo jedzenia. Dobra, mięso zgniłe będziemy jeść. Będziemy głodować. Dobra, let's go. O, dobra, to chyba koniec na ten odcinek, bo tam było chyba osiem dziewięć minut. Tu będzie dwanaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwie minuty odcinka. Tyle wystarczy, jeszcze zmontuję to, wiecie. Ciekawe, czy jeszcze coś jest. Dobra, zatrzymamy. Jeszcze coś jest? Nic nie ma, dobra. Super, chyba wszystko się przepaliło. Dokładnie tak, siedem emerald, siedem diamentów. To jest to, to jest to, co lubię właśnie w tym Minecrafcie. Nic, nic nie robicie, łazicie sobie po... Łazicie sobie po tych... Po... No wiecie po czym. Łazicie sobie i wiecie. Zdobywacie diamenty tak za darmo. Dobra, więc to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Niedługo... Y, odcinki są co tydzień. Albo w piątek, albo w... Albo w piątek, albo w sobotę. To zależy akurat jak z, y, snapshot wychodzi, bo ostatnio były w soboty. Tak jako tako w soboty były, bo no w sobot-, w czwartki wychodziły snapshoty, co nie? Ale raczej ten odcinek się pojawi w czwartek właśnie, więc to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.